Tak, to tak oczywiście, bo zawsze granie z drużyną, które grają w Polsce, to jest dobra rzecz dla mnie, bo mogę znowu zgadać po polsku, to jest po pierwsze, i po drugie, no zobaczę nie kilka zawodników, które są w reprezentacji z kadry i no to się oczywiście wczoraj nie grałem tak jak normalnie zostawiony na pierwszy skład, ale byłem na boisku, zrobiłem moja gra na moja drużyna teraz i no myślę, że było dobry mecz, czułem dobrze i myślę, że Skra też czują dobrze tutaj w Perugii. Trochę było, nie mogę mówić, że nie, bo zrobiłem pierwszy raz grania w klubie i po skończeniu w klubie od razu w reprezentacji. I wracałem i znowu w klubie i no naprawdę to jest bardzo, bardzo ciężka praca, ale powoli się z trenerem gadałem i teraz jest taki moment, gdzie mogę mówić, że w końcu mam dobre formy i myślę, że teraz wszystko mogę zrobić już spokojnie, bo byłem mała pauza w Polsce dwa razy na ostatnie 3 tygodnie i to mi dała regenerację. No to nasz cel tutaj w Perugii jest po pierwsze wygrania wszystkie trofeów, które możemy. Już mamy jeden, ale czekamy jeszcze 3, które są najważniejsze. I potem z kadry oczywiście pierwszy cel to jest Igrzyska Olimpijskie, bo mamy wielkie szanse ten rok i wszystkie zawodniki, myślę, że jesteśmy skoncentrowani. Ja specjalnie jestem bardzo skoncentrowany na takie rzeczy i kiedy będzie momenty do pokazu, moja forma w kadrze, no to będzie pokazać tak samo, albo lepiej, co pokażę teraz w klubie. Zawsze mam na głowie, że jak wszystko wygrasz od razu, na jeden moment, nie się uczysz. No i teraz mamy dobry moment, bo mieliśmy ten rok dwa brązowe medal. Jeden Srebro, no to i kwalifikacja. To była najważniejsza kwalifikacja, ale mamy zawsze na głowie, że musimy zostać skoncentrowani cały turniej. Nie możemy, no dobra, będziemy grali, ta drużyna, nie, musimy pomyśleć troszeczkę, nie, nie, nie. Zawsze musimy grali na 100% i kiedy coś nie jedzie, no to od razu zgadaliśmy się z trenera i co możemy zmienić. I tak będziemy robić za nie kilka miesięcy, bo teraz nie mogę mówić za rok, bo już wszystko będzie za nie kilka miesięcy. Po pierwsze chciałem podziękować wszystkim kibiców, nie miałem tej szansy wcześniej, moja żona zrobiła na gali, ale ja teraz oficjalnie tutaj mam ten czas. I po drugie, naprawdę nie czekałem, że wszystkie kibiców tak zrobiliście. Ja myślałem, że no dobra, zostaję jako pierwszy 20, no to jest już bardzo, bardzo wysoko dla mnie. I potem zostaję jako na pierwsze dziesiąta, no to wow, dla mnie to jest wielka rewelacja, bo na taki kraj, który mamy dużo zawodników, którzy grają siatkówkę, dużo sportowców. To tak, no i to też są niespodzianka i to się pokazuje, że naprawdę jest wielka konkurencja, nie? I dobra, ten rok było siódma, tak, Kurek napisał do mnie, że gratulacje, za rok będziemy pracować jeszcze więcej, ja mówię, że jak za rok jeden będzie wygrał, no to będzie wygrał jeden siatkarz. Bo ja nie myślę o takiej rzeczy, tylko po prostu idziemy po złoto medal i potem zobaczymy. To będzie zostało ten wygrania, no to dobra. Ja będę zadowolony, bo będziemy zrobić nasza praca i oczywiście zostaje jako drużyna, pierwsza drużyna w Polsce. No, już żona mi pokazała na zdjęcie i widziałem też na żywo, ale no, mówię do niej, zostań tę nagrodę tam w domu, bo naprawdę mam moje repertorium tam i teraz z tą nagrodą no, bardzo pięknie wygląda. I naprawdę daje taki widok, który jest super, bo bardzo mało grałem reprezentację i już od razu mam takie nagrodę, to jest coś wielkiego, nie?
No to startujemy z jesienia. Jesienia jest kompletnie inaczej, bo tutaj się gotuje więcej od pasty, oni są profesjonalisty na takie kuchnie. I no to w Rosji oczywiście, że oni gotują więcej od więcej mięso, blieżniki, pielmieni, to są prawie podobne jak pierogi, ale dobra, też zrobię pierogi. I w pogodzie no, jest wielka zmiana, naprawdę. W Rosji jest bardzo zimno, jest tylko jeden, tylko Krasnodar, na moje zdanie jest taki najgorętszy tam w Rosji, reszta są naprawdę zimno. We Włoszech jest mały kraj, okej, duży, ale kiedy zobaczysz Rosję, no to Rosji, we Włoszech jest mało z Rosjami. I tam dużo się leci samolotem. Tu jest z autokarem, tylko na Ligę Mistrzów oczywiście <laughs> z autokarem nie może, bo wszystkie kraje są trochę daleko. Ale miałem czas do oglądania się w Rosji, się teraz we Włoszech. Mogę mówić w Rosji, w Kazaniu, bo nie chcę dokładnie mówić o całej Rosji, bo nie mieszkałem w całej Rosji, ale w Kazaniu życie było bardzo dobre, naprawdę bardzo dobrze. Mieszkałem bez problemu tam, jest miasto, które jest bardzo międzynarodowe. I tutaj we Włoszech jest dobra życie też w Perugii, jest małe miasto, ale naprawdę wszystko bardzo mi podoba. Każdy rok mam na głowie, że ten czas zawsze przychodzi jeszcze bliżej. Teraz dokładnie nie będę mówić, jak bliżej jest, ale już powoli jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo bliżej. Ja teraz chcę wygrać co mogę ten rok i dobra, jak na rok wszystko będzie udało się, zobaczymy na następny i potem następny, no to już możemy decydować coś innego. Jestem zawsze otwarty na każde propozycje, oczywiście. <laughs> Bardzo, bardzo mi podoba, naprawdę, bo po pierwsze to jest prawie podobnie drużyna kadrowa, nie? I po drugie, no ta kombinacja zawsze to jest dobrze. Wiem, że ciężko to jest, kiedy grasz i reprezentacji, i kluby razem, wszystkie zawodniki, bo są momenty, kiedy już patrzysz na niego i no dobra, już wiem, co mogę zrobić, coś takiego, ale z innej strony, no to daje jeszcze więcej confidence. I no to zawsze chcesz Trenował się z niemu, nowe, no, młody chłopakami zawsze patrzą na starsze. I no, ja teraz jestem w taki punkt, że oni mają Hubert, mają Kochanowski, które patrzą na Karola. No to i oczywiście, że Karola nie może zrobić źle, bo on jest, na moje zdanie, ten pierwszy, który musi pokazać, no dobra, chłopaki, ja zrobiłem to, to, to i chcę, że wy też zrobiliście takie samo albo lepiej, no. I zawsze masz jakie idol o orientacja, na ktoś może zrobić, no, a jak możesz zrobić lepiej ten zawodnik, który masz. Też od trenera mogę mówić, że teraz jest drugi w naszej kadrze, no to jest bardzo dobry trener, no wszyscy oglądaliście Resal, który jest w Lidze Polskiej, no to i bardzo dobrze. Wczoraj widziałem też meczu po podróż, które zrobiliście, które nie było taki szybsze, bo około 10 godzin, no mieliście i no to fajnie, fajnie mecz było. Okej, no przepraszam, tak, no to była Skra w domu, tam w Kazaniu, tak.
W Kazaniu. I od tamtej
Skra zawsze zrobi kłopot, tak mogę mówić, no bo oczywiście oni grają, to nie jest, to jest drużyna z dużo potencjału i naprawdę pokazuje na boisko. I no tak, bardzo, bardzo dobrze pamiętam, że to było 3-2, my przegraliśmy tam w Kazaniu.
2-0 Kazań prowadził i już
No, ale dobra, potem <laughs> jechaliśmy tam i dobra, już chłopaki, musimy zrobić nasza prasa, bo jak nie zrobiliśmy, no to my mamy kłopot.
do Łodzi.
<laughs> Ale no, fajnie, fajnie to było, to było też drużyna bardzo mocna, bardzo ciężka i no teraz jeszcze znowu wracaliśmy. Tylko mogę mówić tak, że od kibiców chciałem więcej jeszcze trzymania kciuki dla kadry, bo nie mogę mówić od Perugii, od mnie, bo tutaj we Włoszech gramy dużo, dużo Polaków i druga rzecz jest taka, że zostajaliście z nami, chcieliście jeszcze więcej na każdym meczu. Oczywiście jak mają możliwości i dużo miłości, bo jesteśmy wielka rodzina.